Siano, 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 siano. Forsa, kasa, pieniążki. A ty jak mówisz na pieniądze? Pogardliwie? Obraźliwie? Przezywasz je jakoś? Czy mówisz do nich czule i zdrobniale? Bardzo wiele możesz się nauczyć z tego, w jaki sposób ludzie mówią o pieniądzach. Możesz wyczuć ich nastawienie do tej sfery życia. Dlatego słuchaj uważnie, przyglądaj się innym, jak mówią o pieniądzach, czy jest to dla nich siano, czy są to dla nich cztery koła, czy są to dla nich cztery tysiączki, czy jeszcze jakoś inaczej. A wtedy zobaczysz, jak naprawdę traktują pieniądze. Pogardliwie, czy z przesadnym uczuciem. Ani jedna, ani druga skrajność oczywiście nie jest dobra. A ty? Jak nazywasz pieniądze? Napisz w komentarzach. Pozdrawiam serdecznie.